Więc teraz takie okrążenie, w którym przygotuję sobie łuki do obsadzenia w kolejnym okrążeniu, więc u szczytu tej grupy czterech słupków przerobię po prostu półsłupek w wersji front post, czyli no tutaj na początku o oczko łańcuszka, które jest równoważnikiem takiego półsłupka, więc i przeskakuję i teraz tutaj z kolei będę przerabiać u szczytu tego słupka w wersji front post, przerobię u góry, o zobaczcie, to jest różnica między przerabianiem grupy czy oczka w wersji front post, a wersji normalnej front post, czyli od przodu, czyli przechodzę szydełkiem od przodu, wbijam się w ten sposób. A teraz jeżeli chcę po prostu przerobić na płasko, to wbijam się tutaj o tak na płasko i przerabiam. Przerabiam już jeden słupek, trzy oczka, łańcuszka i tutaj kolejny słupek. I teraz jakby osadzam, przerabiając w taki półsłupek w wersji front post, czyli wbijam się, ale od przodu, w ten sposób jeszcze bardziej uwypuklam ten element, przeciągam nitkę i po prostu dociskam, czyli normalny półsłupek, ale wbity troszeczkę inaczej i przygotowuję sobie taki łuk, który posłuży mi właśnie do obsadzenia w rozbudowania go w kolejnym okrążeniu.